Restauracji McDonald's, mam na imię Dominika, słucham zamówienia.
Hello, do you speak English?
Yes, of course. Can you drive to the next window?
To poproszę longera.
Witam w restauracji McDonald's, z tej strony Bartek, słucham zamówienia.
Duża kolejka za nami, czekałem latami, więc Big Maca poproszę. Nie ma czego żałować, kaloriami przejmować, średnie frytki do tego. Siłka mnie już nie trzyma, nawet była dziewczyna, małą kolę, więc biorę.
Okej, mała kola.
Dosyć mam wszystkich złości, trąbienia tych gości, więc trochę przyspieszę. Biorę chickera od ciebie i McWrapa jak w niebie, więc zapisz, kochanie. Biorę szejka i znikam, szybę wolno zamykam, nie czekaj już na mnie. Jeszcze tutaj wrócę po tej całej sztuce, kończę zamówienie. Terminalu nie szukaj, do portfelu zalukam, to dostaniesz.
Bardzo szanuję za twórczość.
Dzień dobry, witam w restauracji McDonald's. Czy mogę przyjąć zamówienie?
Tak, ja bym poprosił duże frytki.
Tak?
Tylko że ja bym chciał je w małym opakowaniu, nie w tym tekturowym dużym.
Proszę?
Ja bym chciał je w małym opakowaniu, nie w tym dużym tekturowym.
W małym opakowaniu?
Tak, no.
Szczerze mówiąc, nie wiem, czy można coś takiego zrobić.
No to chyba bez różnicy, w jakim opakowaniu mi dacie, tak?
Proszę?
To chyba bez różnicy, jakie opakowanie, ja po prostu nie lubię tego tekturowego. Wolę te papierowe mniejsze.
Czyli chodzi panu, żeby do takiego papierowego włożyć, tak?
Tak, dokładnie, no. Tym małe, od tego małego, nie?
Nie do tego pomarańczowego, tylko tego małego.
Tak, dokładnie, no.
Dobrze.
No ja nie jem ciasteczek. Patrz tam to będę. Dzięki wielkie, do widzenia. Dobra, zrobimy unboxing. O kurwa, myślałem, że w auto przyjebałem. Ale tylko krawężnik. Unboxing. Ojej. Są.
I więcej już nic nie ma. Zatrzymaj.
Witam w McDonald's, czy mogę przyjąć zamówienie?
Tak, ja mam takie pytanie, gdzie to jest najbliższy KFC?
KFC, na Pabianickiej w kierunku, jak się jedzie.
W jaką stronę?
Tak jak jest Port Łódź.
Aha. To trzeba w nawigacji napisać Sport Łódź, tak?
Na Alei Jana Pawła II.
O, dobra, super. Dzięki wielkie, miłego dnia, do widzenia.
Dziękuję wzajemnie.
Witam w KFC, czy mogę przyjąć zamówienie?
Tak. Ja poproszę McFlurry.
Mamy tylko szejki z deserów.
A McFlurry nie będzie?
Tylko w McDonaldzie, proszę pana.
A to wy nie macie McFlurry?
Nie.
Co, nic, żadnego McFlurry nie będzie?
Nie ma lodów, są tylko szejki.
No dobra, to dziękuję ślicznie.
Witam w KFC, z tej strony Klaudia. Czy mogę przyjąć zamówienie?
Dzień dobry, poproszę frytki, a Pepsi, a poproszę frytki, a cola, a hot dog, a kubeł KC, a tister.
Jeszcze raz? Ja pana nie rozumiem. Jeszcze raz i wolniej troszeczkę poproszę.
Okej. Kala, halo, burger, a
Nie rozumiem, musi pan powoli mówić. Albo może inaczej, zaproszę pana do okienka, bo chyba ciężko nam się będzie dogadać.
Dobrze.
Dzień dobry, słucham.
Ja longera poproszę.
Sama kanapka?
Tak.
I słucham dalej. To wszystko?
I to wszystko było.
Dzień dobry, mam na imię Ania. Czy mogę przyjąć zamówienie?
Dzień dobry, ja bym chciał zamówić kostkę lodu.
Tak, przyszedł do pracy.
Kostka lodu?
Tak.
A ja wtedy jestem na zebrze.
Okej, to poproszę o podjechanie do drugiego okienka i podamy kostkę lodu.
Dobra, super, dziękuję.
Dobry, dla pana wrap klasyczny w zestawie.
Nie, lód.
Jeszcze raz?
Lód. Mhm.
Ale jaki lód?
No, normalny lód w kostce.
Ale o co chodzi?
No, lód w kostce.
W sensie pan chce zamówić, czy co?
No, zamówiłem tam w tym okienku lód w kostce.
Niestety nie mamy czegoś takiego, więc... Znaczy, samego lodu nie możemy panu sprzedać. W sensie...
Dlaczego?
No nie mamy takiej opcji na kasie nawet.
To niech pani nabije, nie wiem, jakiś napój i zamiast napoju sam lód mi pani da.
Dobra. Okej.
No super, dzięki. Dobra, to nagrywamy unboxing. No teraz też możesz wyjąć kamerę. Nagrywać. Dużo lodu.
Dzień dobry, witam w restauracji McDonald's. Mam na imię Ines. Będzie mi bardzo miło przyjąć pańskie zamówienie.
Dzień dobry pani Ines, ja poproszę kraboburgera.
Jakiego burgera?
Kraboburgera.
A ma ten burger jakąś inną nazwę?
Nie no, Kraboburger była nazwa.
Kurczak burger?
Nie, Kraboburger.
Nie mamy kraboburgera.
A można rozmawiać z szefem panem Krabem?
Nie mamy w ogóle nic takiego.
Aha, no dobra, czyli szefa pana Kraba też nie ma.
No niestety.
Makreli też nie posiadamy.
Mhm. No dobra, to dziękuję, miłego wieczoru.
Dzień dobry, witamy w restauracji Burger King. Czy mogę przyjąć zamówienie?
Tak, poproszę Big Maca.
Big Kinga?
Big...
Może, bo jesteśmy nie w McDonaldzie.
A to nie ma Big Maców?
Mamy takiego Big Kinga XXL. To jest troszeczkę coś takiego jak Big Mac w McDonaldzie.
A to smakuje tak samo?
No tak samo bym nie powiedział, no nie, bo trochę są składniki inne, jest cebula z piklami, troszeczkę inny sosik jest, ale według mnie smakowo najbardziej zbliżony z burgerów. Chyba że mogę zaoferować coś innego, bo mamy też inne opcje fajne.
Oj. No nie, myślałem, że jak tu przyjadę, to wezmę Big Maca, bo bardzo miałem ochotę na Big Maca.
No niestety nie jesteśmy w McDonaldzie.
O, no dobra. No, dziękuję, do widzenia, miłego dnia.
Dziękuję, wzajemnie.
O, dzień dobry.
Dzień dobry, słucham zamówienia.
Poproszę McChickena bez kurczaka.
Słucham dalej.
I to wszystko.
Czy zamówienie się zgadza?
Tak, dokładnie.
12,50, zapraszam.
Dziękuję. Dzięki. Chicken bez mięsa. Zrobimy teraz jeszcze unboxing. No. Wege. Wege tego, McChicken. Dzień dobry, ja bym poprosił białko KFD.
Słucham?
Poprosiłbym białko KFD.
Dzień dobry, czy mogę przyjąć zamówienie?
Tak, poproszę białko KFD.
Jeszcze raz?
Poproszę KFD białko.
Nie rozumiem pana.
Poproszę KFD białko.
Nie mamy czegoś takiego w menu?
No ale to nie jest restauracja KFD?
Nie.
Czyli białka nie ma.
Nie, nie ma.
A dobra, to...
Jest pan w KFC, nie w sklepie sportowym.
A dobra, dziękuję, do widzenia.
Dzień dobry, witam w McDonald's, słucham zamówienia.
Dzień dobry, ja chciałem zamówić 6 sztuk McNuggetsów w sosie śmietankowym.
Tak?
Tylko żebym prosił te McNuggetsy bez panierki.
Jeszcze raz proszę.
Ja bym prosił te McNuggetsy bez panierki.
Wie pan co, nie jesteśmy w stanie tego zrobić, bo one są już przygotowane w ten sposób i usmażone.
A to nie da się tego zeskrobać?
No wie pan co, no nie, nie da się.
A, no dobra.
Bo to jest zamrożone, wrzucone w olej w ten sposób i no nie da rady tego zeskrobać.
A, no bo ja nie lubię tej panierki. No dobra, to nic, dziękuję, do widzenia.
Oni pytają mnie, kiedy ja znowu to nagram. To jedyna opcja, żeby wyrwać się z bagna. Jedyne, co mi zostało teraz, to prawda. I przejebałem wszystko, nim zdążyłeś to zabrać.